Regina Sobik. Świąteczne pozdrowienia. Czyta Bogdan Dmowski. Zbliżają się święta. Jodłę ubrać trzeba i wyglądać gwiazdki z wysokiego nieba. We wieczór wigilijny sypie śnieżyk biały. Puchem jak kołderką okrywa las cały. Gwiazda betlejemska na niebie błysnęła. Zieloną jodełkę światłem ogarnęła, ubrała choinkę srebrnymi płatkami. Sanki reniferów dzwonią dzwoneczkami, niosą pozdrowienia i zdrowia winszują. Dla ludzi na ziemi pokój przekazują, by wszyscy mieszkańcy zgodnie z sobą żyli, by dla siebie dobrzy i życzliwi byli, by wśród nich nie było człowieka głodnego, ani przez dorosłych dziecka skrzywdzonego. By dziecięce buzie do wszystkich się śmiały, nadzieję i radość w ludzkie serca wlały.